Nieszczelności sieci kanalizacyjnej czasem się wprawdzie zdarzają, ale zjawisko, z jakim ma do czynienia P W K, normalne wcale nie jest, głównie ze względu na swoją skalę.
Od czerwca zaczęliśmy odnotowywać w, w naszych sieciach zwiększony napływ infiltracyjny wód gruntowych. Początkowo były to jakieś tam mniejsze objawy, zaczęło się to wszystko od tej powodzi. A następnie zaczęło nam coraz więcej przybywać wód gruntowych w systemie.
Nawiasem mówiąc, podobny problem wystąpił w wielu innych miejscach w Polsce. Tak czy inaczej trzeba było zacząć działać, bo w tym przypadku czas to naprawdę pieniądz. I to duży. Infiltracja wody do sieci kanalizacyjnej oznacza większe rachunki od końcowego odbiorcy legionowskich ścieków, czyli oczyszczalni Czajka. Większe aż o kilka tysięcy złotych dziennie. Stąd też decyzja o przeprowadzeniu inspekcji kanałów pod kątem znajdujących się tam nieszczelności.
Zaczęliśmy od tej części najstarszej pracę, bo tutaj są największe nasze wątpliwości. I znajdujemy takie miejsca, gdzie występują największe przecieki. Tam, gdzie występują najmniejsze, największe przecieki zarówno na kanałach, jak i na studniach, będziemy je stopniowo eliminować.
Od blisko miesiąca sto kilometrów legionowskich kanałów ściekowych sprawdzają, dokumentują i czyszczą trzy wynajęte firmy. Aby przyspieszyć całą operację, ich pracownicy działają praktycznie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Trzeba zrobić tak zwanym w naszym języku żargonem przepompowanie, żeby te ścieki nie zalewały nikogo dookoła. Później e, ustawieniu samochodu czyszczącego, który, e, jak już wcześniej wspominałem, e, oczyści kanał. Po, prze, e, po jakby tej czynności nastąpi ocena e, kanału poprzez monitoring.
Dotychczasowe efekty tego podglądania pozwalają mieć nadzieję na wykrycie wszystkich słabych punktów sieci, bo choć na jednej trzeciej swej długości, mówiąc potocznie, pachnie ona nowością, wad wciąż ma jeszcze sporo.
W większości kanały są w średnim stanie technicznym, są widać y, duży napływ wód gruntowych do kanału e, i duży wód gruntowych i dużo pęknięć.
W P W K mają już plan, jak najszybciej, najtaniej i najskuteczniej się ich pozbyć. Sposoby na to są różne, ale ze względu na wygodę mieszkańców roboty w mieście za każdym razem będą prowadzone metodą bezwykopową. Zanim jednak do nich dojdzie, trzeba zakończyć kontrolę sieci.
Myślę, że za jakiś miesiąc, półtora powinniśmy mieć już dokładne diagnozy, w których punktach mamy największe przecieki. Będziemy je sukcesywnie eliminować.
Sukcesywnie i oby z sukcesem. Całość prac związanych z uszczelnieniem legionowskiej sieci kanalizacyjnej potrwa co najmniej do czerwca i pochłonie około pięciuset tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę oszczędności, jakie ten zabieg przyniesie, to niewiele, zwłaszcza że w konsekwencji zyskają nie tylko mieszkańcy, ale i środowisko.